Maksiu.
A, idźcie z tym.
Zapomniałem zmienić.
A to ty!
<laughs>
O ty! Samolubie jeden.
Ale chyba skończyło mi się nawet, a nie chciałem go już ulepszać. <laughs> Ja teraz tylko killerami gram.
No i co z tego? Ciasta musisz dawać.
No ja tam na killerach mam po 200 ciast na jednego, to wiesz. O, zaraza.
No to dawaj z killera.
Zaraza mnie goni.
Ja idę chyba na maina.
Ja robię w szaku. Jest piwnica jak coś w szaku. O, random jest Twitch TV. Pablo Baciu.
Polek.
O, ogłuszyłem go na biegu paletą zrobioną przez siebie, zarąbiście.
Możliwe.
Biegnę do głównego teraz.
No nie. A dobra.
Ale nie do środka, nie do środka, pod głównym się ganiam i oberwę na palecie. Chyba jednak nie? Dobra, odbiegam od głównego, biegnę bliżej w kierunku szaka. Tylko nie mam tu niczego.
Zrobimy gena i gdy jeszcze nikt nie wisi, to jest cud.
No?
Zostawił mnie, poszedł do szaka.
Czy to jest pierwsza gra, która siądzie tak?
Kurwa, niedobrze. Nie.
Jest w szaku.
Wiem, a chciałem tu skrzynkę otwierać, ale goni randoma na szczęście, a nie mnie. A ja mu przebiegłem centralnie, kurwa, obok niego.
Mhm.
I gdzie ja biegnę? Kurwa, ja do bramy dobiegłem, nie?
O, random się nie popisał umiejętnościami.
Nie. Taki trochę mój poziom. Tylko co on mu robi?
I też na Twitchu. <laughs> I też na Twitchu.
Co on... <laughs>
<laughs>
Ale ja przynajmniej nie jestem upośledzony, bo nie mam w nazwie Twitch TV.
A mógłbyś sobie zrobić.
Ja daj mi święty spokój.
Ever wonder what it all means?
Plagi ma?
Niedobrze, dobra, ja już po niego Czekaj, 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 bo on
Biegnie.
Idzie do osoby, która jest najdalej.
coś... I do mnie.
Na prosto najdalej. Mhm.
Tak. Barba?
Ty, on ma barbę, on ma barbę.
Barbę ma.
No, właśnie się zastanawiałem.
Kończę gena i pójdę po nią.
Dobra. To ja skończę w mainie.
Kurwa.
Bo ja mam już niedaleko do zakończenia gena.
7 sekund się ganiałem. Obszedł mnie szmaciarz.
Kurde.
Już i tak z mojej pozycji kampiącej, kurwa, za ścianą to...
O Jezu.
No nie, no nie zrobię tego gena.
Cover me, cover me, thank you. Thank you, thank you, thank you.
To ja idę. Idziesz po BuzzAlta, czy nie? Czy ja mam iść?
No ja mnie goni.
To ja idę wtedy.
No ktoś tu śmiesznie biegnie, ale nie wiem, czy to... To.
To mogę ja być, bo ja się w szaku ganiam.
Bo w sumie dwie osoby wyglądają, jakby się ganiały. Ta, to on. Dobra, chodź gdzieś.
Nie, idź, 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 idź.
Zostawił mnie, wraca się tak. Boże. Przecież ja z tymi paletami, które tworzę, robię cuda normalnie, przecież...
Widział mnie. Dobra, ja go biorę na siebie, bo poszedł w stronę BuzzAlta.
Wiesz.
Albo idzie w stronę BuzzAlta, olał mnie. To jest Twitch Sniper. Gdzie jesteś, BuzzAlt? Bądź szuka.
No za kamieniem, bo on mnie tuneluje, szmata pierdolona.
No właśnie.
No, to mecz, który siądzie. Mhm. Zesra się chyba. Jeszcze kurwa zdalny hak. No ja pierdolę. Nie dość, że jebani tunelerzy sami są, to jeszcze kurwa dają im zdalny hak. Żeby kurwa się nie musieli namęczyć za bardzo.
Ej, ale ja się dziwię, że czemu on w ogóle olał mnie totalnie.
Gonił Maxa, zrezygnował. Miał ciebie wyjebane.
No.
Poszedł za mną na haku. No to jest ewidentny kurwa smolkok jebany tunelarz. I ktoś mi powie, że to jest styl gry. To jest kurwa spierdolenie umysłowe, a nie styl gry. Niech se kurwa z botami gra. Na serwerze dla zbanowanych czy coś.
Ale wtedy nikt by na niego nie spojrzał.
A nie kurwa z normalnymi graczami, no bo jaj. Dwie osoby miał w dupie.
No.
O kurde, wy tu jesteście. No to albo leżę, albo leżę, albo
No. Leżysz. Dobra, bo zatkam się.
No idę gdzieś kurwa.
Jak padniesz pod paletą, cię ocalę.
Wolę nie biegnij w...
leżę.
Pod paletą, pod paletą! Bo ja specjalnie tam postawiłem.
A ja się kitram w krzaku teraz, bo
A.
Nie zdążył, bo on zniszczył tą paletę.
jest kurwa blisko akcja. Znaczy ja uciec nie muszę, ale ja bym chciał chociaż pograć w tym meczu, nie?
Let's make this day memorable, shall we?
Cokolwiek. Byłoby sympatycznie.
Ja idę ściągnąć.
Ja tu blisko jestem, ale już chuj. Dobra, to idź.
Ja idę, bo to dosyć jest niebezpieczne. Nie oszukujmy się.
Gorsze, że tą durną barbę ma.
No.
Czekaj, bo to była zielona skrzynka.
Jest po drugiej stronie mapy.
Zielona pusta skrzynka, czy...
No, widzę.
A, dobra.
Biegnie w naszym kierunku chyba. Zacząłbym robić tego gena.
A ten w mainie został zrobiony?
Tak, tak, tak. On tu jest.
O, tu jest.
No w sumie z genami nie jest źle, nie?
A tu jest trójgen. Jest w altance, jest tutaj i jest na środku drogi.
Dobra.
I idzie tutaj z nim.
O Boże.
Nie, no nie da się normalnie.
O.
Jest jakiś gen do zrobienia ciekawy. Tu jest jeszcze.
Ale chodź do altany, bo tu mam prawie zrobione.
Dobra. I potrzebuję zrobić tego gena do zadania.
Może byłem blisko, mnie nie widział.
Dobra, to rób go.
Ja idę ściągnąć.
Ej. Nie mogę.
Ola mnie, ola mnie, ola mnie.
Uderzy mnie. Też mnie olał, idzie...
Kopię gena.
Chodź do maina.
Kopię gena.
I biegnie w moją stronę.
O. Chodź, wyleczymy się.
Jezus, kurwa.
Bo oni mają...
Random, nie biegnij za mną, szmato jebana.
O, sorry.
Najgorsze jest to, że oni mają dętkę.
No.
Ale on jest ranny, to powinien go...
To, kurde.
Według filozofii grania... Ta, tuneluję go. Na moje szczęście, ale generalnie jest szmatą i tak.
Ja nie mam haku w ogóle. Mogłem się na niego poświęcić, ale mi się nie chce na randoma poświęcać, sorry.
No ja bym mógł przyjąć, ale to by pewnie przyjął i zginął zaraz.
Nie, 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 nie. Ty nie przyjmuj, ty nie rób takich rzeczy, będę.
Więc... Nie, no bo to nie ma sensu.
Ja albo Obi.
Wam mogę pomóc, ale kurwa...
Tylko... Ja to nawet nie zdążę.
Randomowi pierdolę. Zrobię sobie totem. Bo nie umiem znaleźć żadnego gena.
Nie zdążymy go zrobić.
Dobra. Zdążymy, zdążymy. Przynajmniej ja muszę zdążyć.
Chyba że przyjdzie do mnie.
Idzie do nas.
Nie puszczaj, nie puszczaj, nie puszczaj, nie puszczaj. Upuść, uciekaj, dobra, bardzo ładnie.
Gdzie jest jeszcze jakiś?
Na środku drogi, tam gdzie Obi teraz biegnie z nim i trzeciego nie znam. O.
Nie wyrobię!
Rób go, rób.
Jak on to zrobił?
Gdzie ty kurwa się z nim ganiasz?
Tam...
No chyba wiem już.
W tym niefajnym miejscu twoim, którego nie lubisz. Tak ci powiem.
No, tam gdzie nic nie ma.
No. Dobra. Pobiegł do gena dalszego raczej.
Kurwa, gdzie on jest? Aha, bo on go powiesił, no tak.
Mhm.
Zapomniałem, że no barbę. Dobra, Maksiu, to...
No chodź może dalej.
No, dobra, to teraz wyróbcie gena, ja najlepiej, żebym chętnie zdążył.
Ale ja on mnie goni, co mam ci zrobić za gena?
O Jezu.
No dobrze.
A gdzie jest trzeci gen?
O Jezus, jeszcze wbiegłem mu.
Nie wiem.
<laughs> Ja pierdolę.
Chyba wiem, gdzie jest trzeci, po drugiej stronie mapy.
Palę palety jak leci.
Bardzo możliwe.
Szkoda, że to są te fejkowe.
Bardzo możliwe.
Ewentualnie gdzieś po prawej stronie, ale...
Ej, o, aha, bo on ma ten urok, że może sobie niszczyć całą paletę. Dobra. Tyle. Próbujcie to zwyciężyć. Jakkolwiek.
No.
Chyba nie idzie, będzie nas widział.
Ja go i tak zgłaszam za tunelowanie.
Czekaj, ja go widzę. Tak, biegnie centralnie. Wbiegnąć mu na twarz? Biegnę mu na twarz.
Mimo tego, że i tak przez pół meczu gówno robiłem, to i tak zginąłem.
No.
On cię olał.
Niestety.
Totalnie. Powiedz mi, kiedy stamtąd odejdziesz, to tam zacznę robić gena.
Niestety zachowawcze granie.
Idę z nim.
Idziesz z nim, dobra. To kończ, wrócam się do tamtego gena.
Jestem koło altanki z nim.
Dobra, to ja kończę tego gena.
Idę z nim, idę na maina.
Idź, idź, idź.
Idę do ciebie idzie, do ciebie idzie.
Man nowhere to hide, od razu do mnie wiedział, gdzie iść.
Czy ja wiem, Maksiu?
Od razu wiedział. No. O nie, ta puszka się nie udała.
Może widział, gdzie idzie, albo... No trzeba sprawdzić.
Nie, ja mnie wtedy nie widział, nie, nie, nie. Ujdzie do ciebie, uciekaj.
Albo się domyślił, no to też...
Może, może, ale tak poszedł centralnie, popatrzył się w moim kierunku.
Też tak czasem bywa. Aha, to jak się popatrzył, to raczej tak.
No.
To raczej tak.
Uważaj.
Wykręci. O, nie wykręci.
Nie wykręcił.
Dobra, jestem już na dotknięcie.
A czemu ja oglądam z perspektywy Maxa, jak ogląda, jak ciebie goni? <laughs> Jak cię gonisz?
O nie.
Nie i chuj.
Jak dla mnie te eventowe rzeczy, niszczenie palety spoko, ale wieszanie na daleko to już jest trochę przesada.
To jest przegięcie pały, bo to mogliby skasować na ten event w ogóle wiglowanie, bo chuj.
No.
A, przypomniałem sobie, że w tym nowym update'cie, co będzie, że będzie się, nie wiem, czy jakaś skrzynka to będzie, czy normalnie, że jeżeli ktoś zginie na haku, to ten hak się znowu jakby zespałni, że na nowo będzie.
No nie!
Pierdolisz teraz.
Pierdolisz w tym momencie.
Tak, tak. Ale nie jestem pewien, czy to jest dodatek, czy skrzynka, czy normalnie.
No.
No, z narzędziami. Też.
No nie, no to już jest przegięcie pały, jak coś takiego będzie.
Nie, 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 to nie, to bez sensu totalnie.
Jezus, Maksiu, ile ty punktów dostałeś? No.
No.
Jedyna taka mapa, co mi przychodzi... O, ścinka będzie. To ten, to... Haddonfield, nie Haddonfield, tylko no, złomowisko.
Świnia.
No i świnka jeszcze.
No cóż.
Coś tam się skradało za mną. A, to osoba jak. Mamy świnkę.
Gdzie jesteś? A, widzę was. No to idziesz prosto.
My jesteśmy w rogu przy wzgórku, nie idź do wzgórka.
<laughs> Idzie prosto dla nas.
O Jezu, tryb cichy odpaliłem zamiast zablokować okno. Zrobiłem jej 360 w tym miejscu bez wyjścia. Zajebiste.
No i...
O Jezu, będzie mnie
Ale
Poczekaj, może mnie zauważy.
robiła.
No chuj. Się zapatrzy. Dobra, niszczy paletę.
Gdzie?
I nie idzie jeszcze do nas. Teraz idzie do nas.
To zdążymy.
Nie, za mną chyba, nie, do was, do was, do was.
Nie, do nas. Zdążyliśmy.
No i nie udało mi się parę okna zablokować, bo tryb cichy sobie włączyłem.
Kurwa, wbiegłem jej pod nóż.
Tak, ja spróbuję.
Ach!
Dobra, luz, luz.
Niedobrze się tak razem gonić, kurwa, bo to... Została na tobie.
Tak.
A jeszcze latarki nie mam w ogóle.
No, niż.
Dobra, idę robić kolejny mało taktyczny gen w rogu mapy. O Jezus, to jest bardzo zły taktyczny pod świnia, bo ona może się zakraść.
Mhm.
Z każdej strony.
Co ona robi? Ty, ja ją...
No jest dziwna.
No właśnie widzę. A, przez ścianę mnie trafiła. Dobrze. O, przepraszam, ktoś tu robi gena.
We dwójkę tu robimy gena. Nie martw się. Znaczy widziałem to cały czas. Tam tu gdzieś jesteś.
A robicie gdzieś na środku?
Nie, w boku.
To zróbcie gdzieś na środku, bo ja robię kolejnego z boku, wiesz. Zaraz nam zostaną same na środku.
Dobra, idę na pagórek, odpalam balans.
Ja!
Chodź, chodź, świnko, cyk.
Dobra.
Na pagórek. Cyk, balansik i lecę na maina, o ile mogę.
Możesz, możesz. Jak mi się dać, mogę przyjąć do ciebie. Czy ona się już poddała?
Cyk. Ona się chyba poddała. Chodź mnie tu uleczyć, jakbyś mógł.
Idę.
Na balkonik.
Biedna. Mhm, biedna. Na mnie trafiła, na ciebie. Mnie zmisowała tyle razy.
Ty, ale ja w nią wbiegłem tak dosłownie dwa razy i ona zero reakcji. O, jeszcze na mnie biegnie.
No dobrze na ciebie, bo ja zrobiłem najgłupszą rzecz, czyli spadłem centralnie.
Ale tutaj z nami też w ogóle generalnie głupią rzecz zrobiło, bo przy czymśmy się zderzyli na tej palecie i ona zamiast polecieć za chorą osobą, która leci na pałę przed siebie, to ona poszła na ciebie.
No i na takich killerów zostawił mnie.
O, BuzzAlt, leczysz mnie. Choć nie wiem, czy z mordercą nie przyjdę. Ale ja cię może lepiej wyleczę, bo to gdzie jesteś?
A, dobra.
Co? No.
Morderca gdzieś tu jest. Tu jestem.
No jest, racja.
Ona mnie nie trafiła dwa razy podstawowym atakiem.
Tu chodź, Max.
Czekaj, bo się gonię z nimi.
Aha, ci gonisz. Dobra, to jest spierdala.
Znaczy za jej plecami przeszłem właśnie.
A to rób se co chcę.
Boże, to jest na takich...
Robię kolejny gen w rogu.
I wracam do maina.
Musimy zrobić jakiś do środku.
Idę robić na mainie, w mainie idę robić.
Znaczy ja robię przy szaku jak coś.
I co? Trapa na głowę? Oczywiście. Zostawi mnie.
Biegnie do mnie.
To teraz idzie po mnie. Odwróci się.
Dobra, to ja tu zrobię gena.
Ale wyleczcie się, bo to tak...
No ja na razie nie mam po co się leczyć, bo kurwa nawet ona do mnie nie podeszła.
Poczuj.
To na początku meczu.
Idzie do maina.
Dobra, spierdalam.
Kurde, tamten... Który to gen miał tak na 9-9? Wiecie?
W głównym to jest.
W mainie.
A.
Chodź, bazalt może.
To właśnie go kopła. Idzie w stronę haka.
A nie. Jest w kucku jest.
Jest i wraca idzie do mnie. O, jestem pod paletą, jak kogoś się to interesowało.
No, random, no to gdzieś.
Może random usłyszy. Random cię ściąga, czy co on robi?
Tak.
Tak, biegnie.
Kurwa, wybuchłem. Ale to może przyjdzie tutaj.
Biegnie do hakowych. Tam pod hak biegnie. Nie, do głównego poszła. Poszła do głównego.
Zobaczyć, czy ktoś nie kręci gena.
Ty, ale jak ty mi to odpalisz, to mi się trafi.
Jest u mnie! Przy szaku! Będę leżał w piwnicy.
Nie no.
I ten gen przy szaku jest mocno zrobiony. Jak coś.
Dobra.
Kurde. Ja idę się bawić w trapowanie.
Ona mnie teraz nie zarzuciła w ogóle, XD.
Może zapomniała.
A włączam pułapki, włączamy jak coś.
<laughs>
Gena obok szaka kopnęła.
No. Szczęścia to ja nie mam.
Dobra, idź sobie ściągać.
A, bo ty nie masz. Ja pierdolę, ona... Nie trafiła.
Uciekaj. No bo we mnie trafiła.
A. Ma to zamiast się już poddać, to...
No nie gadaj, że...
Czy ona za mną biegnie, czy mi się wydaje?
Chyba tak.
No nie.
Tia. Poszła za obim.
Co ty gadasz?
Tak.
No nie wierzę.
Panowie, jak my to przegramy, to już będzie... Kurwa.
Stworzyłem paletę, nie trafiłem. Stworzyłem drugą paletę i też nie trafiłem.
No cóż. Do trzech razy sztuka, ale trzeciego...
A ja zostały mi dwa te do ściągnięcia w szaku.
No to tak, bramy są już aktywne.
No ja lecę po...
Świnia idzie na mnie.
No i adrenalina mi się nie odpali.
Ja cię widzę.
A aha, my się leczyć nie możemy.
O.
Dobra, ściągnięta. Uff.
Iść po ciebie?
No.
No chodź, bo coś nie widzę. To już znalazłem. No i jeszcze idzie na mnie.
Ja idę za tobą.
No to jest bez sens.
Co ty? Kto to tu jest?
Random. Chcę cię leczyć.
Random, dawaj lecz, parówo jedna.
Ja jestem pod paletą jak coś.
No. Aha! Aha, dobra, nieważne.
No, leczeni jesteście.
Tunel. Tunel leci.
No, dobra, zapomniałem.
Nie, kto podniesie mnie ktoś? Halo?
A gdzie ty jesteś? To jesteś ten ty tutaj?
Pod paletą. No tak, ja jestem tym leżącym. Pod paletą.
Aha, to jesteś ty. A wyjdź...
Zostawiła mnie. Zostawiła mnie. Ja też jestem pod paletą.
Idzie tutaj. Podnieś, podnieś, zdążysz, zdążysz. I uciekaj w drugą.
Chodź po mnie może, bo ja też jestem pod paletą.
Zajebiście to zrobiłem.
A ona za mną biegnie.
Biegnie teraz za bazaltem, a tamten otwiera bramę.
Random nas olewa, dobrze.
Bramę otwiera. O, idzie teraz.
Ale on idzie powoli.
Zostawiła mnie.
No jest na mnie.
Bardzo powoli.
Którą bramę on otwiera?
Tą dalszą.
Tam
Daleko, daleko, za głównym.
A nawet nie wiem, gdzie ona jest.
Patrzę się teraz na prosto na nią.
jest pod tobą, jest pod tobą. Idę centralnie pod tobą.
No, centralnie pod tobą. A tamten gościu będzie się bawił dziwnie. Dobra. Idę się czołgać do tamtej bramy.
I ona teraz jest w cichym trybie, nie? Ja też włączę.
Tak, tak i...
Gościu
Tak, tak. No.
zamiast mnie uleczyć, to zrzucił paletę.
Podniesiesz mnie?
Tak. Taki jest właśnie plan.
Gonią się. Chodźcie po mnie, proszę.
Dobra. Ja idę po niego, ty nie rób co chcesz.
Oni idą do bramy. Oni...
To idzie, otwieraj tą bliższą BuzzAlt. Ja go podniosę, okej?
Idzie tu, idzie tu, chodź szybko.
Ja nie zdążę dobiec do tej bramy, żeby ją otworzyć. To wy gadacie. Dopiero teraz zacząłem.
Sorry. Nie dam rady. Padnę.
No i chuj. A ty i tak obi byś nie uciekł, bo ty masz maskę na łebie.
Idzie do ciebie.
A, Boże, zapomniałem.
Do mnie?
Mhm, do ciebie, BuzzAlt.
Nie, krąży.
Nie, jednak nie. O, teraz mi daje maskę, ale ona już jej nic nie da.
Tobie też maskę da.
Ale to już nic nie da chyba, jak jest nieaktywna.
No ale nie uciekniesz. Nie, teoretycznie z tym.
Jak nie? Nie no, jak jest nieaktywna, to powinienem.
Aha, no ja nie wiem, jak to w końcu.
BuzzAlt, uciekaj, ja sobie wezmę tą klapę.
A czekaj, bo ona może mieć tego. No właśnie. A ja tu stoję jak debil.
Jaki tunel to był?
A już kiedyś tak zrobiłem.
Błagam, klapa, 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 klapa.
No ale szmata kolejna, kurde. Co prawda była kiepska, ale szmata.
To działa, no.
Mało punktów strasznie dostać. A, ciebie też powiesił.
No. Mi się obiego nie udało podnieść.
Ona do momentu, dopóki nie udało jej się powiesić i założyć maski pierwszej, to totalnie jakby się obiemu udało dłużej ganiać albo jakąś zamiankę zrobić
No, to... No.
naganianie, to ona w czarnej dupie by była.
Ty patrz, miała tego.
Co?
Bloodwork. No, krw ma tego ma, na bramę.
Faktycznie.
O Jezus, to dobrze, że krwawy strażnik faktycznie. Ja pierdolę, ale bym odjebał manianę, ale już raz tak zrobiłem. Że czekałem, czekałem, <laughs> coś tam, kurwa.
<laughs> Ale już taki unlucky. <laughs>
No, ale raz już odjebałem taką manianę właśnie, dlatego teraz w ostatniej chyba chwili, kurde.